Wszystko, co naprawdę żyje, musi umrzeć. Tylko sztuczne kwiaty wiecznie kwitnąć będą na twej trumnie. Świat pozbawiony mistrza nie ma sensu, to nie w pustce. A odbicie samuraja krzyczy z głębi krzywych luster. W parku odbitych wartości deformują się uczucia. Zły pochwycił berło z kości, cieszyć będzie się kostucha. Ślepe trupy, martwe uszy, które nie chciały posłuchać. Tylu było wszak proroków, mnichów, co czynili cuda. Kule niech przetnie katana, ziemska niech spłonie łuda. Banki, giełdy, ignoranci, możnowładcy, ich sługa. Suma grzechów rozliczona, sroga kara za smak jabłka. Tak się kończy wiejska bajka, w której Jaś chciał poznać diabła. Dawne idee rozszarpał sęp krążący wokół miasta. Kruki wydziobały sutki prostytutek z raju kłamstwa. Ich szczerbate czaszki wypełniły muchy, a nie karma. Chodzą suchy, że i tak były najlepsze z tego bagna.
Z otchłani chaosu, krawędzi realizmu, więzienia czasu, bieguna ateizmu, a złych bogów, co stracili rozum, którym Cerber ma dozór.
Z otchłani chaosu, krawędzi realizmu, więzienia czasu, bieguna ateizmu, piekła złych bogów, co stracili rozum, prosto z Hadesu, w którym Cerber ma dozór. Rap, rap, rap moim dowodem. Nie robię hip-hopu, bo sam jestem hip-hopem. Rap, rap, rap moim dowodem. Nieskończona moc, która daje mi swobodę. Rap, rap, rap moim dowodem. Nie robię hip-hopu, bo sam jestem hip-hopem. Rap, rap, rap moim dowodem. Nieskończona moc, która daje mi swobodę. Mówisz, nie ma, nie ma na scenie, bo kto ma wenę leci. Trzeba było mnie oświecić w roku 2003. Wtedy lub niestety piszę wersety. Jestem koterskiego świrem, co ma charakter poety. Stoi jak kretyn, chociaż bunkrów nie ma. Jebi tracisz słuch od tych słów uderzenia się ma. Sram jak pani pies od legala do podziemia, będąc jak ciążowy test, który życie nam pozmieniał. A propos mojej ksywy, jak już skończymy, nie będzie nic śmiesznego, tylko las krzyży. Jak sam widzisz, jestem więzą, a mój język lata jak migi. Będę robił swoje wersy nawet do midi. A chłopaki niech nie płaczą, sprzedam im CD. Gorzki łyk schizy, do walizy mych myśli. W górę łapy wszyscy lub dłonie do modlitwy. Rap, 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 moim dowodem. Nie robię hip-hopu, bo sam jestem hip-hopem. Rap, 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 moim dowodem. Nieskończona moc, która daje mi swobodę. Rap, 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 moim dowodem. Nie robię hip-hopu, bo sam jestem hip-hopem. Rap, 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 moim dowodem. Nieskończona moc, która daje mi swobodę.
Moim dowodem na, moim dowodem na rap, moim dowodem na żywy rap. Znów podjedzie czarna fura, a nie karoca ze złota i wysiądą z niej chłopaki pytając o mego chłopa, powie: będę za chwilę, lecz ze mną ten numer będzie gruby melanż.
Jak w Alternatywie 4.
Daj do Eminem soku i starosta pyta, czy robi hip-hop tak jako wokalistka. W XXI wieku to już nie powinno dziwić. Laska śpiewa refren, a koleś kładzie rymy. Daj do Eminem soku i starosta pyta, czy robi hip-hop tak jako wokalistka. W XXI wieku to już nie powinno dziwić. Laska kładzie rymy.
Laska śpiewa rymy.
I oddychaj.